To już, to już tak będzie zawsze tak naprawdę. Jeżeli ilekroć mnie załupie jakaś kość, to będę się bała. To jest najgorsze. Znaczy, wiesz, no, byle, byle się obchodziło tylko na strachu. Każdy się boi raka. Nie ma osoby na świecie, która się nie boi raka, tak? Wszyscy się boją. Czuję się, jakbym miała jakąś grypę, taka rozbita, osłabiona. Ale nie jest tak dramatycznie, jak myślałam. No muszę wygrać tę walkę. Po prostu inaczej być nie może. Na ile mililitrów?
Nie wiem.
Krecik! Jezu, jaki krecik! Ale jak śmiesznie się tego dotyka. To nie tylko mnie spotyka. To spotyka wszystkich. W tym albo w innym czasie. Że tego cierpienia jest tak strasznie dużo i że nie można od niego uciec. Jest to element życia. No, skończyłam. <laughs> Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.